Pytanie trzydzieste dziewiąte. Podjęto decyzję, że pierwszym krokiem udoskonalenia procesu testowania i wytwarzania oprogramowania w Twojej organizacji będzie zmniejszenie liczby defektów powstających podczas fazy wytwarzania. Czyli cel jest taki, żeby zmniejszyć liczbę defektów, którą wprowadza faza wytwarzania. Które statystyki z raportów defektów będą najbardziej użyteczne do osiągnięcia tego celu? Etapy wprowadzenia, wykrycia, usunięcia defektów w cyklu życia defektu, informacja o przyczynie powstania defektu, informacja o składnikach defektu, informacja o skuteczności usuwania defektów. No to tutaj ewidentnie mm, informacja o przyczynie powstania defektów. Analiza przyczyny podstawowej pokaże nam miejsce, gdzie obecnie powstają defekty, że będziemy w stanie e, przeciwdziałać powstawaniu defektów w przyszłości. Pozostałe etap wprowadzenia tutaj jest istotny, natomiast wykrycia, usunięcia nie jest tak istotny w kontekście fazy wytwarzania. Odpowiedź C, informacja o składnikach defektów, no to jest potrzebne po to, żeby ustalić przyczynę podstawową, żeby przygotować poprawkę kompleksową, a nie do tego, żeby zmniejszyć liczbę defektów. Informacja o skuteczności usuwania defektów, no, mówi tutaj zespołowi deweloperowi, deweloperskiemu, jak skutecznie, jak szybko naprawiają te defekty, jak szybko je usuwają. Natomiast my chcemy zmniejszyć liczbę defektów powstających podczas fazy wytwarzania, więc informacja o źródle, gdzie te defekty były, będzie można w przyszłości tym obszarom, bo może się okazać, że na przykład połowa defektów wynikała z integracji. Więc tutaj jest, trzeba się przyjrzeć procesom integracji i e, przeciwdziałać powstaniu tych defektów, powstrzymywać ich przeciek fazowy, więc ta informacja wtedy nam ograniczy, zmniejszy liczbę powstających defektów w obszarze integracji. Więc odpowiedź B jest tutaj odpowiedzią poprawną.